Nadeszły pilne wiadomości, które przynoszą poważne zmiany dla emerytów w całym kraju. Jeśli myślałeś, że rozumiesz wszystko na temat swoich wypłat emerytalnych, czas się zatrzymać i zwrócić szczególną uwagę. Krajowy Organ Emerytalny właśnie ogłosił znaczące zmiany, które mogą drastycznie wpłynąć na Twoją przyszłość finansową. Wyobraź sobie, że budzisz się i odkrywasz, że Twoja sąsiadka Maria odkryła lukę prawną, która pozwala jej otrzymywać dodatkowe $500 amerykańskich miesięcznie, podczas gdy Janusz z naprzeciwka znalazł sposób na odzyskanie płatności za poprzednie lata. Może to brzmieć niewiarygodnie, ale w ciągu kilku następnych minut zobaczysz, jak te transformacje są całkowicie możliwe. W trakcie tej dyskusji odkryjemy sekrety, o których organ emerytalny wolałby, abyś nigdy się nie dowiedział. Zdobędziesz wgląd w to, jak zmaksymalizować swoje świadczenia zgodnie z nowymi przepisami, które dokumenty musisz natychmiast sprawdzić i typowe błędy, które mogą kosztować cię tysiące dolarów. Te zmiany są zbyt ważne, aby je zignorować, więc zwróć szczególną uwagę. Przez lata system emerytalny wymagał poważnych reform. Teraz wreszcie wprowadzane są znaczące zmiany, które mogą zmienić sposób myślenia o emeryturze. W ostatnich miesiącach liczne dyskusje z ekspertami prawnymi, specjalistami do spraw ubezpieczeń społecznych i doświadczonymi emerytami ujawniły fascynujące spostrzeżenia na temat tego, jak te reformy wpłyną na ciebie. Niektórzy emeryci już skorzystali z nowych przepisów i podzielili się swoimi zdumiewającymi doświadczeniami. Usłyszysz ich historię i dowiesz się, jak zastosować te same strategie w swojej sytuacji. Jedna z najważniejszych aktualizacji dotyczy przeliczania świadczeń emerytalnych. W przeszłości wielu emerytów nie było w stanie skutecznie dostosować swoich płatności, co narażało ich na obciążenia finansowe. Jednak zgodnie z nowymi przepisami uproszczony proces pozwala teraz emerytom, nawet tym, którzy przeszli na emeryturę wiele lat temu, na przeliczanie swoich emerytur. Rozważmy przypadek Elżbiety, emerytki z Wrocławia, która przez lata zakładała, że jej emerytura jest stała. Podczas konsultacji odkryła, że przysługuje jej prawo do zaległych wypłat obejmujących ostatnie 3 lata, co zaowocowało nieoczekiwanym wzrostem finansowym. Tego rodzaju zmiany mogłyby dotyczyć tysięcy emerytów, dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak z nich skorzystać.
Kolejna przełomowa aktualizacja dotyczy systemu indeksacji emerytur. Począwszy od kwietnia 2025 roku zostanie wprowadzona nowa metoda dostosowywania emerytur. W przeciwieństwie do poprzednich sztywnych podwyżek procentowych, nowy system będzie uwzględniał nie tylko inflację, ale także realne wzrosty kosztów utrzymania emerytów. Oznacza to, że dostosowania emerytur będą oparte na rzeczywistych warunkach ekonomicznych, a nie na dowolnych liczbach. Mówiąc prościej, wyobraź sobie, że masz osobistego doradcę finansowego, który dba o to, aby twoja emerytura nadążała za rosnącymi kosztami żywności, mediów i opieki zdrowotnej. Niektórzy mogą się zastanawiać, w jaki sposób te zmiany będą finansowane. Wbrew obawom reforma została ustrukturyzowana w sposób, który redystrybuuje fundusze w ramach budżetu zabezpieczenia społecznego, a nie zwiększa obciążeń podatników. Ponadto nowe zasady usprawnią proces składania wniosków o ponowne przeliczenie i dostosowanie emerytur. Teraz prawie całą niezbędną dokumentację można złożyć online, eliminując potrzebę długich godzin spędzonych w biurach biurokratycznych. Profesor Andrzej Kowalski, wybitny ekspert w dziedzinie zabezpieczenia społecznego, nazwał to momentem transformacji dla emerytów. Podkreśla, że po raz pierwszy reformy emerytalne są wdrażane w celu rzeczywistej poprawy jakości życia seniorów. Te modyfikacje nie zostały wprowadzone przypadkowo, są wynikiem szeroko zakrojonych badań, konsultacji publicznych i wysiłków legislacyjnych mających na celu zapewnienie emerytom wsparcia finansowego, na jakie zasługują. Aby skorzystać z tych zmian, musisz podjąć działania już teraz. Zacznij od przejrzenia dokumentów emerytalnych i sprawdzenia, czy nie ma w nich rozbieżności. Następnie zaplanuj konsultację z lokalnym biurem emerytalnym lub doradcą online, aby zbadać, czy kwalifikujesz się do ponownego obliczenia. Wielu emerytów przeoczyło potencjalne świadczenia, po prostu dlatego, że założyli, że ich wypłaty są ustalone na stałe. Jednak gdy pojawią się nowe możliwości, ci, którzy podejmą proaktywne kroki, odniosą korzyści. Wielu emerytów przez lata nie zdawało sobie sprawy, że mogą poprosić o przegląd swoich obliczeń emerytalnych. Uważali, że po ustaleniu emerytury nie ma możliwości jej zwiększenia. Jednak nowe zasady dają możliwości korekt w przypadkach, gdy przeszłe zatrudnienie, niebezpieczne warunki pracy lub niezarejestrowane składki nie zostały prawidłowo uwzględnione w pierwotnych obliczeniach. Tysiące osób rozpoczęło już proces odzyskiwania płatności, których wcześniej im odmówiono.
Inną kluczową zmianą jest wprowadzenie systemu korekty emerytur w czasie rzeczywistym. W przeszłości emeryci zmagali się z problemem, ponieważ inflacja osłabiała ich siłę nabywczą szybciej, niż mogły to zrekompensować podwyżki emerytur. W ramach nowego systemu korekty emerytur będą bezpośrednio powiązane z rzeczywistymi kosztami, z jakimi borykają się seniorzy. Dzięki temu emeryci nie będą już pozostawać w tyle pod względem ekonomicznym z powodu przestarzałych metod indeksacji. Istotną cechą tej reformy jest mechanizm rekompensaty wstecznej. Jeśli podwyżki emerytury były niewystarczające w poprzednich latach, możesz kwalifikować się do jednorazowej płatności korygującej w celu wyrównania niedoboru. Oznacza to, że emeryci, którzy poniesieli straty finansowe z powodu przestarzałych metod indeksacji, mogą spodziewać się dodatkowych środków na rekompensatę rozbieżności. Co więcej, biura emerytalne uprościły proces składania wniosków o świadczenia. W przeszłości zajmowanie się dokumentami emerytalnymi często wymagało wielu wizyt w biurze, niekończących się kolejek i skomplikowanych formularzy. Dzięki wprowadzeniu internetowego systemu przetwarzania emeryci mogą teraz składać wnioski cyfrowo, nie wychodząc z domu. Dla tych, którzy nie czują się komfortowo korzystając z internetu, osobista pomoc będzie dostępna w lokalnych biurach emerytalnych. Dedykowani pracownicy pomogą seniorom w procesie składania wniosków, zapewniając, że wszyscy będą mieli dostęp do tych nowych świadczeń bez zbędnego stresu. Aby w pełni przygotować się na nadchodzące zmiany, emeryci powinni zacząć gromadzić wszystkie stosowne dokumenty emerytalne już teraz. Przeglądanie wcześniejszych zapisów dotyczących zatrudnienia, składek na ubezpieczenie społeczne i decyzji emerytalnych pomoże ustalić, czy kwalifikują się do zwiększonych wypłat. Rozsądnym posunięciem jest również zasięgnięcie profesjonalnej porady. Konsultanci do spraw ubezpieczeń społecznych, doradcy prawni i przedstawiciele biur emerytalnych mogą wyjaśnić szczegóły i udzielić spersonalizowanych rekomendacji. Pozostawanie poinformowanym jest kluczowe, ponieważ bieżące aktualizacje dotyczące tych reform będą się pojawiać.